Killing, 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 killing. Don't touch low, what's got this? And if you touch low, just too many tears. Don't touch low, I know it's your brain, and if you touch low, you're what? What? What?
I moi drodzy, cały zespół, chodźcie tutaj. Zaproście wszystkich, którzy z wami występowali. Tytus, zaproś wszystkich, którzy występowali. Największy rock'n'rollowy pierdolnik, jaki się miał, odbył na Woodstocku.
Oh yeah. Oh yeah. Anna, Wacek, Czesław.
Moi drodzy,
Naróbcie wrzasku dla naszych gości!
a teraz wy wszyscy dla Esinów. Sto lat! Acid Drinkers. Na najpiękniejszym koncercie, na najpiękniejszym festiwalu świata. Teraz się odwróćcie, odwróćcie się tutaj do zdjęcia, do zdjęcia, do zdjęcia. Ej, z tyłu zajebisty hałas!
Dziękuję bardzo. Dziękuję Państwu bardzo. Przepraszam za lekkie opóźnienie, ale już szykujemy się. Nie odchodźcie stąd, za moment zespół Skinred i cała moc byli już u nas na przystanku Woodstock kilka lat temu. I będzie to wielka moc muzyki. Chwila odsapki. Naprawdę jest was strasznie.